Widzowie, dzisiaj na szybko taki krótki odcinek, bo pojawiły się nowe...
Skiny w Stumble Guys.
Dokładnie. I zobaczmy sobie, co tutaj możemy wydropić.
Okej. Straszne koło świąteczne.
Nowe... Dokładnie, zobaczcie, jest szkieletor.
Jest.
Co tutaj jeszcze? Jest ciastek i pani ciastkowa.
Jeszcze był tam. Jeszcze był tam jeden.
Co tam jeszcze było?
Tu.
O, tak! Duch Świąt Bożego Narodzenia. Coś tu chyba jeszcze, mam wrażenie, dodali. Nie wiem, czy ten szkieletor był, ale słuchajcie, bardzo, bardzo fajne.
Był.
Zobaczcie, w epikach, nie, chyba legendarnych.
Ja.
Zobaczcie, jak ten ciastek smacznie wygląda.
Ja.
Pani ciastkowa zresztą też.
Hehe.
Jest szkieletor. Naprawdę mega, mega skiny. Dokupiliśmy sobie troszeczkę gemów, także zobaczmy, jak nam tutaj z tym losowaniem pójdzie. No dziesięć razy na pewno będziemy losować, także zostańcie z nami do końca. Na pewno zagramy sobie jeszcze co najmniej raz, może dwa razy tym nowym skinem, a może nic nie uda się wydropić. Także oglądajcie i sprawdzajcie.
Okej.
Będziemy chyba pojedynczo sobie tutaj dropić.
Okay. Lecimy.
Sprawdźmy to, sprawdźmy to.
Proszę. Proszę.
Ej, jest ich tu trochę na tym kole.
Ej, jest!
Jest bardzo duża szansa, ci powiem. No niestety.
Tak.
Duplikacik jak zwykle.
Myślę, że to się poszczęści. Myślę, że to się poszczęści.
Widzowie, dropimy pojedynczo, bo zawsze mam wrażenie, że jak dropimy po pięć dziesięć razy, to te losy są troszeczkę, troszeczkę gorsze.
Nie no, ej, tak blisko cały czas.
Ale zobacz, nie mieliśmy go. Taki mim.
Mim. Okej, lecimy.
Dajcie nam coś, dajcie nam coś.
Proszę. Ciastka, ciastka.
Tak, ciastek byłby zdecydowanie najlepszą propozycją.
No o co chodzi, wytyfy?
No jego też nie mieliśmy, ale no nie o niego nam tutaj chodzi. Który to już czwarty raz?
Nie wiem, chyba tak.
Chyba czwarty, tak, tak, tak. Dajcie nam ciastka.
Eee.
Tak, będzie ciastek!
Nie. Tak!
Jest!
Jest!
Chłopie, za czwartym razem ciastek, bardzo fajnie.
Jo!
Na nim zależało mi zdecydowanie najbardziej.
Jest!
Do...
Mamy to! Mamy ciasteczka!
Tak, doładowaliśmy sobie więcej gemów y, tylko po to, żeby wydropić tego ciastka, y, bo spodziewaliśmy się, że będzie to y, bardzo ciężko wydropić.
<laughs> Ja!
Y, zobacz, na ciastka.
Chłopie, jeszcze sobie trochę podropimy.
Zobacz, jeden przecinek dwadzieścia pięć procent na pana ciastka, a nam się udało.
O! Mieliśmy coś specjalnego Frozen Valkyrie.
Ten też jest fajny. Tak, dokładnie. Dobra, dropimy to.
What? Okej.
Czy uda nam się wszystkie świąteczne skiny wydropić?
Teraz pani Ciastkowa. <laughs> Duch. Duch teraz.
Tego ducha, tak, ja bym chciał tego ducha, ale o tak, szkielet też byłby mega? Nie.
Ja, dwa legendy już by były.
No niestety, ten już się drugi raz dzisiaj przytrafił.
Ha. Okej, lecimy.
Dajcie nam coś, dajcie nam coś.
Coś na coś.
Święta zapasem, tak pod choinkę jakiegoś skina fajnego. Nie no, znowu ciastek.
Nie. <laughs> O Jezu.
A tego to już mieliśmy milion pięćset, sto dziewięćset razy.
What? Okej, lecimy.
No ale dobra. Nie wiem, który to już raz losujemy. Pogubiłem się w swoich statystykach, ale jeszcze ze dwa trzy razy zalosujemy.
Okej? Nie.
I... Który to milionowy już raz? Chłopie, my już cię nie chcemy.
Jeszcze się zobaczymy, jeszcze się zobaczymy, chłopaki.
Oby nie. Dobra. To co, jeszcze ze dwa razy?
Okej,
Dobra, chłopie. W sumie tak naprawdę tego najlepszego, na którym nam zależało, już mamy. Go.
okej, lecimy. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że teraz będzie świąteczny skin.
Jakiś świąteczny... Tak, będzie, zobacz, zobacz. Nie będzie.
No właśnie nie będzie.
Mało świąteczny, chociaż kolory jakby się tak trochę zgadzały.
No.
Dobra, ostatni raz.
Lecimy. Okej.
Dajcie nam... Nie tego, nie, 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 w złym momencie to powiedziałem.
<laughs>
I dadzą nam znowu różowego aliena. Nie no, jakby znowu nam dali różowego, to, to byłoby mega słabo. Ale tego też nam dają nad wyraz y, często.
Ach. Ach.
Siema, chłopaki. Cieszycie się na mój widok?
<laughs>
Jak cholera jasna.
Okej, lecimy.
Dobra, to zagramy sobie... Czy jeszcze raz losujemy? Dawaj, spróbuj swojego szczęścia.
Hmm. A może epickie?
Mamy czterysta trzy żetoniki. A dawaj, zobaczymy, co nam się uda wydropić.
Wow.
Dawaj tutaj, yy, tutaj można już podwójnie.
Okej. A tam ja lecę po jeden.
Zapomniałem, że jeszcze możemy sobie tutaj coś wydropić fajnego.
Ła.
No fajnego to chyba źle powiedziane. Szambonurek, ogórek.
Sam ponurek.
No dobra, to słuchaj, jeszcze zróbmy tak. Pyk, siedemdziesiąt żetoników.
Pyk. Lecimy.
Obstawiam, że nic sensownego się tutaj nie wydropi. No i oczywiście i jeszcze raz.
Okej, bonus, którego nie mieliśmy.
Pyk, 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 pyk.
<laughs>
Ale nie mieliśmy ani jednego, ani drugiego, czyli nie ma takiej tragedii, ci powiem.
No fajnie.
To co, jeszcze dwa razy.
<laughs> Okej.
Trzy.
Trzy razy niech ci będzie.
Dobra.
Lecimy.
Dajcie nam coś, dajcie nam!
Coś specjalnego.
Specjalnego.
<laughs>
Szambo, ogórek. Tam był Mikołaj, chłopie. Mikołaja też bym przygarnął.
No, w sumie.
Co, znowu duplikat? Jaja jakieś?
Proszę. Teraz.
No tego to już...
Mieliśmy. Chociaż trzydzieści razy.
Eee, no dobra, no to...
Okej, coś za coś.
To jeszcze raz.
Poszło.
Ostatni.
Okej.
Mikuś, dajcie nam Mikusia.
A to coś specjalnego, to będzie najlepsze jeszcze.
Mikuś.
Coś specjalnego.
Słabizna.
Banan był blisko.
No, mamy chłopa. Dobra. Słuchajcie, zagramy sobie. Pana Ciastka już mamy wybranego.
Ja.
On jest mega fajny. Naprawdę dobrze gościu wygląda. Także zagrajmy sobie partyjkę i zobaczmy, czy jest lepszy niż nasz ostatni łup, czyli bałwan.
O! O, o, o!
Merry Christmas!
Okej, lecimy. O!
Dobra, lubimy tą planszę, ale to już na pewno wiecie.
Fajna jest.
Pan Ciastek musi się tutaj zakwalifikować.
Ej, jaki on jest polski, patrz na niego! Pa na jego skok! <laughs> Pa, pa na skok jego.
Siemanko!
Podwójny. Lecimy.
No, jest mega płaski.
Pyk.
Czy my jesteśmy jedynym ciastkiem dzisiaj na tej planszy?
Chyba tak.
Co wy, chłopy, nie macie ciastka?
Dawajcie.
To w prawo, tak, tak. I lecisz, chłopie!
Pyk!
Szybko, szybko!
Lecę! Nie no, sprankowali mnie.
Ale cię strollowali. Rzutem na taśmę.
Ostatni, ostatni.
I to dosłownie. Dobra, jesteśmy w grze.
Ja.
Zobacz, ten elf też jest całkiem fajny.
No.
Ale ja chcę Mikołaja. Tylko to już nie dzisiaj.
<laughs>
Zalosujemy sobie może jakoś jutro, pojutrze, a może live'a zrobimy. Zobaczymy, zobaczymy.
Okej.
Widzowie, liczymy na wasze komentarze pod tym filmem. Dajcie znać, jakie skiny udało wam się wydropić.
Okej. Block
No, jedna z naszych ulubionych plansz po raz kolejny.
Ja. Okej, Block Dash jest łatwy.
Ej, a tu już ktoś odpadł, o co tu chodzi?
What?
Trzech już odpadło?
Co? O co chodzi?
No chyba chłopy yy,
Banany! Banany atak!
się po prostu rozłączyli.
Pa! Pa! What? Ej, on przeniknął przez banana mojego.
Dobrze to zrobił. Ej, jeszcze tylko dwóch musi odpaść.
Nie przeniknął y, dzięki mojemu bananowi przez klocka. What? What?
Go, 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 go.
Nie.
Chłopie, bo jeszcze zaraz odpadniesz. Dobra, pełne skupienie. Pełne skupienie.
Okej.
No tutaj banan niewiele daje, powiem ci szczerze.
Let's know.
Ej, nikt nie chce odpaść, ale za daleko pobiegłeś i zaraz, wiesz, to jest taki niebezpieczny dosyć.
Pyk, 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 pyk.
Dawaj, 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 dawaj.
Lecimy. Ale za blisko też nie można.
Ej, zbyt dobrze grają, trzeba ich tutaj jakoś ukrócić, ale dobra, poczekajmy, zobaczymy, co się wydarzy.
Tak.
Chłopie, uciekaj, bo oni tak, oni odpadną.
Ej. Ej, to jest koniec?
Nie, jeszcze nie.
Tak.
Nie, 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 nie. To jest przedostatnia plansza.
Patrz. Ale po.
Dobra, już jeden odpadł, jeszcze tylko jeden.
A w sumie no.
Chłopie, uciekaj, uciekaj. Skup się. Dobrze. I teraz odpadnie gościu.
Pięknie.
Tak, nie, nie odpadł.
Okej.
Tak.
Jest! Mamy to.
No jeszcze takich emocji yy, dawno nie było na Block Dashu. Emocje jak na grzybach.
Okej. Ja, super slide. Wygram, wygram.
Lubisz tą planszę?
To jest pewne, to jest pewne.
Tak, chłopie. Na pewno już.
Na pewno.
<laughs> Nie no, ja jestem zawsze optymistą, także kibicuję ci.
Nie! Co? What?
Ale widziałeś to?
Widzieliście, widzowie? To jest chłop, który mówi, że na pewno wygra w tej planszy.
O pięknie, ja ostatni jestem.
Twoje szanse spadły, wiesz do jakiego poziomu? Do minimum.
<laughs> Dobra. Okej.
Dobrze.
Leci.
Na niewiele to się już chyba zda, ale swoich sił trzeba próbować do końca i wierzyć też trzeba do końca.
Pyk, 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 pyk.
Super płaski ciastek. Powiem ci, powiem ci, bardzo dobrze szło ci w tej planszy, ale niestety początek miałeś <laughs> mega fatalny.
Nie!
Dobra, ciastek jest y, bardzo fajnym skinem, y, serdecznie go polecamy, jeżeli go nie macie, spróbujcie sobie wylosować.
Ja.
Tymczasem słuchajcie, my się z wami żegnamy, trzymajcie się, cześć!
Cześć!